Byłaś ostatnio przerażona, jakieś myśli cię dręczyły, ale teraz wkroczyłaś w okres, w którym ufasz sobie, w którym znalazłaś swoją własną drogę. Kareta, Chariot! Nie wierzę w przypadki i to czytanie nie jest przypadkowe. Jeśli je widzisz, to znaczy, że coś w nim jest dla ciebie. Więc tak, kareta. Mamy tutaj widoczne dwa konie i gościa, który na nie patrzy. Te konie chcą nam pokazać, że chodzi w życiu o balans, że jeśli jedna strona za bardzo ciągnie, no to, to coś nie, nie idzie jakby równo, nie idzie tak jak ma iść. Tu chodzi o balans w życiu, że tak jak widać, te konie mają dwa kolory, czarny i biały. To jest znowu symbolika yin i yang. Czyli na przykład możesz za bardzo patrzeć na to, co ludzie myślą o tobie i nie iść swoją drogą. Albo może być to w drugą stronę, że za bardzo siedzisz w swoim własnym świecie i nie patrzysz, co inni ludzie mówią. I teraz nie chodzi tylko o innych ludzi, że twoje najbliższe otoczenie, a jako ludzie, jako kolektyw. Ale co jeszcze tutaj można powiedzieć, to dwie karty, trzy karty, mi sp- cztery karty mi spadły, dobra. E, Okej, dziewiątka mieczy, królowa, dwie królowe, kielichów i denarów i as e, buław. Jaką historię tutaj widzę? E, byłaś ostatnio przerażona, jakieś myśli cię dręczyły, ale teraz wkroczyłaś w okres, w którym ufasz sobie, w którym znalazłaś swoją własną drogę, w którym czujesz, że no to jest twoja własna droga, to te dwie karty. To jest twoje własne, to jest twoje powołanie, powiedzmy, coś w tym stylu, że to jest bardzo dużo właśnie takiej subiektywnej energii i że to, że znalazłaś swoją drogę, pcha cię w kierunku... W jakim kierunku to cię pcha? Weźmy sobie, o, tą kartę chcemy wziąć. Kapłanka. Czyli gdzieś tam w kierunku odróżnienia prawdy od iluzji. Nie jesz tego zatrutego jabłka, tylko mówisz: nie, to jabłko jest zatrute, nie będę go jeść. Także gratulacje, trzymaj się i do usłyszenia. Wesołych świąt. Cześć.